Jesteśmy po pierwszym meczu, w którym Bydgoszcz pokonała 3-0 AZS Częstochowa. Kolejny mecz odbędzie się o godzinie 18. W nim zmierzą się zespoły Jastrzębskiego Węgla i BBTS Bielsko-Biała. Turniej po 3 latach reaktywacja nastąpiła, ponieważ 3 lata temu, w 2013 odbył się 10. turniej kobiet. Teraz mam nadzieję, że wrócą do Jarocina turnieje mężczyzn. Ta inicjatywa zrodziła się, ten pomysł zrodził się po tym, jak na 10. turnieju kobiet zorganizowaliśmy mecz pokazowy mężczyzn. Wtedy tylu kibiców przyszło na ten mecz, że aż zabrakło biletów. Dlatego stwierdziliśmy, że czas, myślę, żeby zorganizować turniej mężczyzn. I to się udało. W tym roku 4 zespoły przyjechały do Jarocina. Formuła Final Four, czyli 2 mecze półfinałowe w sobotę, a w niedzielę mecz o trzecie miejsce i finał. Miejmy nadzieję, że to się przyjmie. Jarocin zawsze chętnie gościł siatkarzy. Nasz klub rozgrywa swoje mecze w Jarocinie. Mamy zespoły dziewcząt w kategorii kadetka, młodziczka i mini siatkówka. Także ten sport jest, że tak powiem, dla nas najważniejszy i będziemy robić wszystko, aby cały czas rozwijać nasz klub, ponieważ od 19 lat już działamy na terenie Jarocina, za rok 20-lecie siatkarza, także mam nadzieję, że uda się zaprosić już zespoły z najwyższej ligowej półki.